Podcast detektywistyczny grupy Averto. Spotykamy się regularnie z detektyw Małgorzatą Marczulewską, żeby rozmawiać o sprawach społecznych, gospodarczych, obyczajowych, czyli takich, z którymi trafiacie do agencji detektywistycznej. Pani detektyw, witam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj będziemy rozmawiali na temat, który może się wydawać społecznie kontrowersyjny. Aczkolwiek wyobrażam sobie, że do agencji detektywistycznych generalnie trafiają w dużej mierze tematy społecznie kontrowersyjne. Zapytam więc panią dzisiaj, jak często trafiają do pani osoby, które podejrzewają, że ich małżonek lub małżonka zdradzają ich, ale z osobą tej samej płci.
Mhm. No nie mogę powiedzieć, że są to przypadki częste, aczkolwiek jak najbardziej się zdarzają. I to zdarzają się zarówno w przypadku kobiet, jak i w przypadku mężczyzn, że osoby są w związku małżeńskim czy partnerskim i nagle z jakiegoś powodu dochodzi do zdrady i nie z płcią przeciwną, tylko z osobą tej samej płci.
Czyli zazwyczaj jest tak, że może nie tyle, że nagle ktoś poczuł chyba zainteresowanie tą samą płcią, tylko po prostu ukrywał się albo po prostu w jakiś sposób próbował, nie wiem, czy zwrócić swoją uwagę w standardowy związek heteroseksualny, żeby na przykład społeczeństwo nie zwracało uwagi na jego orientację seksualną.
To nie do końca zawsze jest tak, i takie osoby też są, zwłaszcza jeżeli to są osoby słabe psychicznie, to one biorą sobie partnera płci przeciwnej w obawie przed hejtem społeczeństwa, a tak naprawdę docelowo spotykają się z partnerem tej samej płci. Natomiast nasza świadomość ludzka idzie do przodu, ludzie coraz chętniej mówią i coraz bardziej są świadomi o związkach tej samej płci. Mówi się teraz coraz częściej o związkach ewentualnych małżeńskich. I coraz więcej osób dokonuje tak zwanego coming outu i mówią oficjalnie po prostu o tym, że jednak nie chcą być z partnerem, z którym są obecnie, tylko chcą się związać z osobą tej samej płci.
No wtedy dochodzi do rozstania, a więc wydaje się, że detektywi nie mają tutaj już zbyt wiele do roboty.
Tak, ale my działamy w trochę innych sytuacjach, bo osoby, które nie chcą się rozstawać ze swoim długoletnim partnerem, dopuszczają się często zdrady. W przypadku kobiet to jest tak, że ja tutaj mam takie dwa przypadki, kiedy do tych faktycznie zdrad dochodzi. Pierwsza rzecz jest taka, kiedy kobieta była przez wiele lat maltretowana przez mężczyznę. I jeżeli doświadczyła naprawdę traumatycznych sytuacji, to w wyniku takiego działania potrafi uciec w związek z drugą kobietą.
Druga sytuacja jest taka, dosyć częsta, że przychodzi mężczyzna i mówi tak, no wie pani, no chcieliśmy spróbować trójkąta. I tak się jej spodobało, że ja teraz mam podejrzenie, że ja po prostu z tego trójkąta zostałem wyeliminowany, a one zostały tam we dwie. I faktycznie taka sytuacja ma miejsce. I to jest trochę też tak, że mnóstwo ludzi hejtuje związki tych samych płci. Ale tak naprawdę, jeżeli by ich spróbowały, jak to jest, to może by zmieniły zdanie. Tak naprawdę hejtujemy coś, co nie wiemy, jak wygląda w realnym świecie, jak to wygląda w rzeczywistości. I tu w przypadku kobiet, a takich spraw trochę mieliśmy, kobiety, które całe życie spotykały się z mężczyznami i nie miały w planie spotykania się z kobietami, nagle w wyniku zaproponowanego przez męża trójkątu zaczęły woleć uprawiać seks z kobietą niż ze swoim mężem, tak? I takie sytuacje są. Trochę inaczej wygląda to w przypadku mężczyzn, bo oni to raczej robią po prostu z chęci spróbowania czegoś nowego i jeżeli się im spodoba, to to kontynuują. Jest bardzo dużo portali randkowych właśnie takich męskich, gdzie mężczyźni logują się na takie portale i to są mężczyźni, którzy na co dzień żyją z kobietami, a na takich portalach chcą po prostu korzystać tylko z takiego po prostu przygodnego seksu na zasadzie związku jednopłciowego.
Czyli zwykle są to panowie pewnie biseksualni, tylko pytanie, czy oni są gotowi, że tak powiem, wyjść ze swojej stałej relacji heteroseksualnej, czy właśnie częściej spotyka się pani z przykładami, gdzie jednak ten związek heteroseksualny funkcjonuje, ale nagle się okazuje, że ten mężczyzna jednak ma na tyle silny pociąg do mężczyzn, że incydentalnie...
U facetów to jest praktycznie 100%, wie pan, faceci są wygodni, nie? Ja tu broń Boże nie chciałabym wyjść na jakąś feministkę, bo absolutnie mi do nich daleko. Aczkolwiek faceci są wygodni, wie pan, oni wolą, jak jest kobieta w domu, przychodzi, jest obiad na stole, koszula uprasowana, mieszkanie posprzątane, dzieci ogarnięte, spełnione są różnego rodzaju zachcianki i tak dalej. Więc przejście z takiego, wie pan, ułożonego życia rodzinnego do związku z partnerem w sensie płci męskiej, to ja się nie spotkałam, żeby do takiego kroku doszło. Natomiast, żeby dochodziło do częstych spotkań seksualnych, to jak najbardziej. Takie sytuacje też mamy, że przychodzą kobiety i mówią, że podejrzewają swojego męża czy partnera o zdradę, ale nie z kobietą, tylko z mężczyzną.
Jakie są symptomy?
My wtedy mamy...
Bo to mnie zastanawia. Jak kobieta może zacząć podejrzewać mężczyznę o romans homoseksualny?
To są bardzo podobne symptomy, bo nagle się zaczyna ukrywać telefon, nagle się zaczyna kasować wiadomości i te kobiety widzą, że pisze to na przykład osoba z numeru, którą zna, to jest na przykład długoletni przyjaciel rodziny i nagle, tak jak telefon leżał na stole i z tym kolegą pisało się oficjalnie, tak nagle zaczyna się ten telefon chować. My jako detektywi mamy dużo trudniejszy tutaj poziom pracy, ponieważ udowodnić zdradę, wie pan, jak jest sytuacja kobieta-mężczyzna jest prosto. Wystarczy, że mężczyzna spotyka się regularnie z inną kobietą w tajemnicy przed żoną i jest już zdrada ujawniona i potwierdzona. Natomiast jeżeli mężczyzna regularnie się spotyka z drugim mężczyzną albo kobieta regularnie się spotyka z drugą kobietą, no to tutaj nie jest taka prosta sprawa. Tutaj już możemy mówić o relacji koleżeńskiej czy przyjacielskiej i tak naprawdę udowodnienie zdrady w sytuacji tych związków jednopłciowych jest dużo trudniejsze. Oczywiście my to robimy i na co dzień na tym polega nasza praca, aczkolwiek jest to dużo trudniejsze do zrealizowania.
Jaka część wykrytych zdrad w związkach heteroseksualnych, gdy osoba zdradzająca spotyka się z osobą tej samej płci, to jest jednak przypadek, że państwo na przykład jedziecie jako detektywi na zdradę, bo wiecie, że tutaj dochodzi, że żona zdradza męża albo mąż zdradza żonę, ale okazuje się, że nie z kochanką, tylko na przykład z kochankiem.
Mhm. Mhm. Wie pan co, nie jest to duży procent, bo jednak zdarza się u nas to dużo rzadziej. Powiedziałabym, że może około 5% spraw taki ma swój finał. Natomiast powiem panu, jak to wygląda później, bo to jest też ciekawe. Jak informujemy osobę o zdradzie, mówimy o zdradzie tutaj na zasadzie kobieta z mężczyzną, czy mężczyzna z kobietą, to najczęściej jest płacz, długoletnia depresja, rozpad związku i tak dalej. Zupełnie inaczej to wygląda, jak się okazuje, że na przykład mężczyzna zdradza żonę z drugim mężczyzną, albo że kobieta zdradza męża z drugą kobietą. Powiem panu, że jakoś do tego rodzaju zdrady osoby podchodzą dużo bardziej spokojnie, mniej ich ta zdrada boli i nawet są osoby, które tak jakby można powiedzieć w takiej sytuacji, jak dostają taką informację, czują ulgę, ponieważ zdrada na przykład mężczyzny z drugim mężczyzną nie powoduje u kobiety poczucia mniejszej swojej wartości, bo jednak jeżeli wybiera mężczyzna drugą kobietę, no to od razu się pojawia, ona jest piękniejsza, ładniejsza, młodsza i tak dalej. Natomiast w przypadku zdrady z drugim mężczyzną, ta kobieta nie odbiera tego najczęściej personalnie.
Czy to mnie trochę pani zaskoczyło, bo wydawałoby się, że kobiety, które na przykład nie dopuszczają, że ich małżonek może być homoseksualny, myślą sobie, że ja mogłam być taka zła, że on już w ogóle nie chce kobiet, tylko będzie teraz z mężczyznami się spotykać.
Mnie się też tak kiedyś wydawało. Oczywiście są sytuacje takie, że osoba wpada w szał, w ogóle absolutnie lecą wyzwiska, koniec związku jest w tej samej sekundzie. Ja nie mówię, tutaj nie generalizuję o 100%, tak? Takie sytuacje też są, że związek się kończy w tej samej sekundzie, jak dowiadują się prawdy. Natomiast tutaj chciałam powiedzieć, że właśnie te osoby dużo łagodniej znoszą zdradę, albo nawet tego nie odczuwają jako zdrady. W sytuacji, kiedy mamy tutaj zdradę z partnerem tej samej płci. Mało tego, jak mówię to facetom, to faceci często się cieszą na zasadzie, że może zrobimy trójkąt. Więc powiem panu, to jest śmieszne, ale to jest prawdziwe.
No niektórzy pomyśleliby, że relacje w trzeciej dekadzie XXI wieku no, zaczynają być relacjami skomplikowanymi.
Tak, zgadza się. I tak jak mówiłam, no, dużo mniej te osoby tą zdradę przeżywają. Niektóre, jak tutaj wspomniałam, nawet mają ku temu, tak, jakąś fantazję, więc ta zdrada dużo mniej te osoby boli.
Fantazję. Pani detektyw, z pani doświadczenia, jeżeli rzeczywiście jest tak, że żona czy mąż zdradzają z osobą tej samej płci, to jak często po ujawnieniu decydują się jednak na przerwanie związku, stanięcie być może bardzo często w prawdzie i powiedzenie, no dobrze, jest jak jest, jestem biseksualna albo biseksualny, no i, że tak powiem, nie jestem w stanie wytrwać w stałej relacji heteronormatywnej, takiej jeden do jednego, bez konieczności spełnienia z osobą tej samej płci.
Mhm. Mhm. To znaczy tak, do rozmowy dochodzi zawsze, z tego przynajmniej co ja wiem, bo klienci do mnie często dzwonią, informują, jak dalej się tam sprawa potoczyła. Więc z tego co wiem, to do rozmowy dochodzi zawsze. Natomiast rzadko dochodzi do rozstania. Dużo częściej dochodzi do sytuacji takiej, że wprowadzana jest do związku druga osoba, albo jeszcze trzecia, bo też znam takie sytuacje, że w momencie, kiedy się okazało, że kobieta się spotyka z kobietą, no to mężczyzna mówi, okej, spotykajcie się, ale ja też chcę mieć drugiego swojego partnera albo partnerkę, z którym też mogę od czasu do czasu się związać. Znam sytuację taką, że nawet małżonkowie drukują sobie raz w roku, na początku stycznia na przykład kartę z 5 kuponami i oni mają 5 kuponów, czyli 5 razy mogą się przespać z inną osobą.
Naprawdę?
Tak? Mówię panu to zupełnie poważnie. Mają 5 kuponów rocznie i mogą się przespać. I na przykład też znam takie sytuacje, że przychodzi do mnie osoba i mówi, że po prostu kupony już się wyczerpały, a ta osoba chyba dalej zdradza i to trzeba sprawdzić, no bo 5 okej, on się zgadza, ale na resztę nie.
No to to jest przedziwne, bo jeżeli się zgodził na 5, to dlaczego na szóstą się nie zgadza?
No tak, ale to wie pan, bo to chodzi o łamanie zasad wtedy, nie? Chodzi o to, że jak jest coś ustalone i są zasady, których się przestrzega i ma być się w porządku w stosunku do drugiej osoby, to takie zasady były ustalone i trzeba ich przestrzegać. I to o to chodzi bardziej, nie? Niż o samą zdradę. Natomiast, wie pan, ja uważam tak, jeżeli dwie osoby się na to godzą, czy na jakiekolwiek inne rzeczy łóżkowe, to jest tylko i wyłącznie ich sprawa i nikt trzeci nie powinien w to ingerować. Do problemu dochodzi dopiero wtedy, kiedy na takie rzeczy godzi się tylko jedna osoba ze związku. Bo takie sytuacje też są, że mąż chce wprowadzić kogoś na przykład do związku, albo chce móc sobie skoczyć w bok tam kilka razy w roku, a żona po prostu się tym udręcza i ona się na to nie godzi. I sobie nie wyobraża, że miałaby pójść do łóżka z innym facetem, albo że jej mąż miałby pójść do łóżka z inną kobietą, czy z innym facetem. No nie ma to znaczenia. Natomiast jeżeli dwie osoby się na to godzą, to niech one robią sobie co chcą. Niech ich fantazja po prostu idzie tak daleko, jak tylko mogą. Jeżeli nie robią tym nikomu krzywdy, to jest to tylko i wyłącznie ich sprawa.
To na koniec jeszcze, pani detektyw, odwrócę pytanie. Jak często pojawiają się w pani gabinecie, w agencji Averto osoby homoseksualne, które mają romans z osobą będącą w małżeństwie, które mówią, że ona mi obiecuje, że rzuci swojego męża, albo on mi obiecuje, że rzuci swoją żonę, A tutaj nagle od drugiej strony.
Czyli tu od drugiej strony. Wie pan co, to dosłownie były pojedyncze sytuacje, nie? Aczkolwiek, bo tu mówimy o związkach jednopłciowych, to są rzadkie, ale częstsze są na przykład, że zgłaszają się do nas kochanki albo kochankowie i mówią, on mi obiecuje, że odejdzie od żony albo że odejdzie od męża, proszę sprawdzić, bo mi się wydaje, że to tak do końca nie jest, nie? Więc w przypadku tej weryfikacji tych związków jednopłciowych to generalnie jeszcze są zlecenia w dużo mniejszej częstotliwości, tak? Aczkolwiek problem istnieje i myślę, że on będzie narastał. To też jest kwestia tego, że jak rośnie świadomość społeczeństwa, jak już nie są te osoby hejtowane, to tych związków będzie coraz więcej i coraz więcej takich przypadków będzie trafiało do biura detektywistycznego.
Detektyw Małgorzata Marczulewska, Averto, bardzo dziękujemy.
Dziękuję.